Siemanko widzowie, witam was w kolejnym materiale na tym kanale. Jak widzicie, Black Friday za jeden dzień, jedną godzinę już w gierce będzie, czyli jutro, piąteczek, godzina piętnasta, event się zaczyna. No i nasuwa się bardzo ciekawe pytanie, kiedy kupić karty i kiedy kupić skład? Postaram się oczywiście jak najcelniej odpowiedzieć dzisiaj na to pytanie dla widza. Przelecimy sobie przez wszystko, co może mieć wpływ na to, jakie i kiedy te ceny będą najlepsze, także widzowie, jeżeli materiał wam się spodoba, to oczywiście łapeczkę do góry zostawcie. Wiem, że dużo osób nowych tutaj na tym materiale się pojawi, także serdecznie zachęcam do subskrybowania, bo filmy na tym kanale są codziennie i warto tego suba zostawić. Sprawdzajcie linki w opisie, macie tam fajnego Instagrama, Discorda, jeżeli chcecie dołączyć do tajnej, prywatnej grupy handlowej, też takowy link się w opisie znajduje, można to poprzez Patronite'a zrobić. No a my przechodzimy do materiału. Jeszcze tutaj na samym starcie pragnę wspomnieć, że warto jest ten materiał oglądać od początku do końca, bo jeżeli coś wyrwiecie z kontekstu i źle załapiecie, to później możecie przez to płakać, także warto od początku do końca sobie obejrzeć ten materiał. No i na sam początek przejdziemy sobie do tego, co może mieć wpływ, jaki, jaki może mieć to wpływ na to, kiedy ten skład kupić. No i pierwszą rzeczą są paczki. Jak sami widzicie, ja bardzo dużo paczek trzymam na to Black Friday, bo ma być Best of Team of the Week już potwierdzone, mają być nowe karty, ale to oczywiście o tym za chwilę. No i pewnie nie tylko ja te paczki trzymam, z Rivalsów dużo osób pewnie zostawiło, może paczki z informami ludzie sobie zostawili za te FUT Champions. No i właśnie, paczki z informami. Co z tymi paczkami z informami? No bo niektórzy mówią, że mogą lecieć te karty z Best of Team of the Week z tych paczek, niektórzy mówią, że nie mogą lecieć. No ja jestem zdania, że będą te karty leciały, no bo w tamtej Fifie też te karty leciały z tych paczek z informami i czy to właśnie z tych paczek, które mamy w S B C mogą, będą te karty leciały. No jeżeli nie wierzycie, no to wystarczy sobie wbić na YouTube'a jakieś Team of the Week otwieranie na Black Friday rok temu, czy coś takiego, na pewno znajdziecie, że z tej paczki właśnie ludzie trafiali karty te, które były w tym Best of Team of the Week. Kolejną sprawą są paczki ze sklepu. No i jak sami wiecie, sami widzieliście i sami zauważyliście, że przez ostatni czas no nie dostaliśmy żadnej paczuszki z podglądem, a aktualnie to z paczkami promocyjnymi też jest bieda. No nie było żadnego eventu przez ten tydzień, więc myślę, że na te Black Friday naprawdę bardzo dużo paczek wleci, bardzo dużo kontentu będzie. No i z paczki z podglądem też się na pewno pojawią. Wydaje mi się, że takie za sto koła to jest naprawdę minimum, żeby dali, no bo no to musi być naprawdę giga cox event. Nie dali nic w tym tygodniu, w sensie no przez tydzień nic nie było poza tymi fundamentami, nie? Nie dali nic, na czym mogliby zarobić, no bo no na S B C raczej nie zarobią chyba za dużo. No może ktoś musi doładować FIFA Pointsy, bo mu brakuje na jakąś kartę czy coś, ale no co będzie paczki za siedem i pół tysiąca otwierał na tym etapie gry, no tak średnio, więc no wydaje mi się, że te paczki za sto tysięcy z podglądem właśnie się na to Black Friday pojawią, że pojawią się inne Lightning Roundsy, czy będą Lightning Roundsy z podglądem, to nie wiem.
No nie wydaje mi się, żeby chcieli robić te Lightning Roundsy z podglądem, bo to już doszczętnie wywali rynek, ale kto wie, co im tam do głowy przyjdzie. Ale no taka paczka z podglądem za sto tysięcy, może jedna na konto, czy tam dwie, no wydaje mi się, że będą. Ewentualnie jakaś tam za pięć dych, ale to pewnie będzie tak, że będzie jakaś paczka za dwadzieścia pięć z podglądem, może jakaś za piętnaście, później jakaś za pięćdziesiąt, może jakaś za stówkę, ale też bym brał pod uwagę właśnie te paczki z podglądem, że no może być ich naprawdę dosyć sporo. I teraz, widzowie, przerzucimy się na ekran z tego, z, jak to się nazywa? Ekran z mojego monitora, y, który właśnie wam się wyświetla w tym momencie, gdyż mamy tutaj bardzo ciekawe rzeczy, za chwilę do wszystkiego sobie przejdziemy. Tutaj mamy, jak to wyglądało rok temu i co się ogólnie działo. No tutaj drużyna Best of Team of the Week, y, były Record Breakersy, teraz będzie co innego, ale za chwilę do tego przejdziemy. No i jak widzicie, tu było jakieś y, pre-Black Friday, czyli tam y, drużyna Best of Team of the Week została ogłoszona dzień przed wyjściem Black Friday, tutaj jakieś paczki, tutaj jakieś flash S B C pre-Black Friday'owe. No ogólnie bardzo mało w ten dzień się działo, nie? To był czwartek przed Black Friday. W piątek już od drugiej P M, czyli na polski czas to chyba była piętnasta, bo oni tutaj ma, mieli inny czas, tak? Dobrze, bo mieliśmy zmianę czasu, no chyba inny czas. W każdym razie druga P M. No dobra, to jest mniej istotne, bo my mamy info w grze teraz, że to się od piętnastej zaczyna, więc pewnie wtedy też była piętnasta, ale liczy się to, co tutaj było. Już pierwsze Lightning Roundsy, Prime Gold Player Pack, jakieś dodatkowe paczki do sklepu, Flash S B C, mega paczki do sklepu, paczki za pięć dych do sklepu, Flash S B C kolejne, dużo tych kurwa paczek tu jest naprawdę, no wciul jest tych paczek, są jakieś S B C, obiektywy, double upgrade, flashbacki i w piątek się kończy tutaj, jedenasta P M, zobaczcie, ile tu kontentu było, scrollowania trochę jest. Przechodzimy na sobotę, też wciul tego kontentu już od dwunastej w nocy, cały czas kontencik i jej sypie kontencikiem, bardzo dużo kontentu w sobotę jest, a co jest w niedzielę? No trochę mało tego kontentu, jak widzicie, dość mało kontentu, a w poniedziałek to, to też mało kontentu, no w sensie niby dużo tego kontentu jest, wiadomo, ale no w porównaniu do tego, co było dwa dni wcześniej, to tego kontentu jest mniej. No i co nam to wszystko może powiedzieć w kwestii kupowania kart pod zarobek, czy to pod budowanie składu? Bardziej mi tu chodzi o budowanie składu. A no możemy to powiedzieć to, że najwięcej kontentu było do soboty, no i tak naprawdę to w sobotę, czy tam w poniedziałek w nocy ten kontent powoli już zaczął się kończyć, bo zobaczcie, że ostatnie paczki są tutaj o czwartej rano, czy tam, no, od o czwartej rano za stówkę są i za czterdzieści pięć, tutaj jest jakaś paczka za stówkę kolejna szósta P M i to koniec, jeszcze tutaj przeoczyłem za pięć dych paczki o dwunastej. No a tutaj w sobotę o osiemnastej jest ostatni potężny lightning round i, i paczki za pięć dych do sklepu jakieś. I no i ostatecznie co nam to może powiedzieć wszystko to, co tutaj mamy?
No może nam tu powiedzieć to, że w sobotę wieczorem teoretycznie powinno być najtaniej. Ale czy tak będzie? No, nie wydaje mi się. Dlaczego? Bo przejdziemy sobie teraz tutaj do Twitterka, gdzie ptaszki lubią sobie poćwierkać i ogólnie to polecam tego chłopa Donk Trading. No on tam często daje przecieki, które się sprawdzają w dziewięćdziesięciu ponad kilku procentach, jak nie w stu, więc jeżeli nie followujecie, to możecie zafollowować, żeby mieć sobie te przecieki na bieżąco. Jak ktoś pyta, skąd biorę przecieki i tak dalej, to właśnie z takich zaufanych źródeł. No i co my tu mamy? New Best of Team of the Week: Mbappe, Salah, Son, Goretzka, Navas, Firmino, Theo, Foden, Vini Junior, Upamecano. No nie ma tutaj tego, jak on miał, nie ma tu Neymara, nie ma tutaj kurde Marquinhosa, co z tym jest? No, no dobra, lecimy dalej. Mamy tutaj Signature Stars Promo i to są nowe karty, które wjadą do paczek, ale zaraz o tym jeszcze będzie wyżej. Tutaj, oj, nie, nie chciałem tego klikać. Tutaj, że Renato Sanches może być w S B C, coś tam, coś tam, nowy player, to nas aktualnie za bardzo nie interesuje, chłop jakiegoś giveawaya robił, też on nas nie interesuje. I co my tu mamy? Best of Team of the Week dwa. To co, będą dwie drużyny Best of Team of the Week teraz? No, powiem wam, że zaczyna się robić już ciekawie, bo jest tu ogłoszony Neymar, Mane, Marquinhos, Kimmich i Benzema. No i z tego, co Donk nam tu mówi, może to przyjść w niedzielę. Lecimy sobie dalej i mamy tutaj kolejne karty, które są z tej nowej promocji. Mogę wam kliknąć w to zdjęcie i pokazać. No tak się to prezentuje, naprawdę niektóre karty bardzo, bardzo ciekawe, jak na przykład Llorente z dziewięćdziesiąt pace'a i, i, i no, i Atal z dziewięćdziesiąt dziewięć pace'a, Renato Sanches, Giga Cox, Skriniar też spoko, no i Ben Yedder, który pewnie będzie nas tutaj, no nie powiem co, bo mi zdejmą monetyzację, będzie nas walił ostro, no. No i mamy już te wszystkie informacje zebrane, no i co nam to może ogólnie powiedzieć w kwestii budowania składu, czy to kupowania kart i tak dalej, i tak dalej. Ano może nam to powiedzieć to, że E A w tym roku może delikatnie namieszać właśnie za sprawą tego Best of Team of the Week dwa. Nie wiemy, czy to dokładnie wyjdzie w tą niedzielę, ale no jeżeli są takie przewidywania, to może tak się stać. No i nie wiemy również, czy to Best of Team of the Week będzie zrobione tak, że pierwsze Team of the Week, znaczy Best of Team of the Week wyjdzie albo tam dzisiaj już jako pre-Black Friday i będzie ono dostępne do niedzieli i później wchodzi druga drużyna Best of Team of the Week, czy po prostu te karty zostaną dorzucone jakby do tej pierwszej drużyny, czy będą dwie drużyny Best of the Team of the Week naraz, tego nie wiemy. Ale co nam to może powiedzieć? Ano może powiedzieć nam to, to jest informacja, na którą większość z was tutaj czeka, że najbezpieczniej będzie z kupnem składu poczekać do niedzieli wieczór przynajmniej. Dlaczego? No a dlatego, że nie wiemy, czy ta pierwsza drużyna Best of Team of the Week będzie do trafienia tylko przez dwa czy trzy dni i później wlatuje druga, czy będą dwie naraz do trafienia, czy pierwsza drużyna będzie cały tydzień, czy i później będzie druga drużyna najlepsza, w sensie z tymi najlepszymi informami, nie? No bo podobno też słyszałem taką informację, że pierwsza drużyna ma być tydzień, druga ma być tydzień, no ale Black Friday w FIFA dwa tygodnie będzie trwał, no raczej nie. Ale tak naprawdę nie jesteśmy w stu procentach pewni, Co i kiedy się tutaj wydarzy, czy właśnie będą te dwie drużyny naraz, czy ich nie będzie i tak dalej, jak to będzie wyglądało z tymi nowymi kartami, ile będzie paczek z podglądem w sklepie, więc ja bym się z kupnem wstrzymał przynajmniej do niedzieli wieczorem, koło dwudziestej, zobaczyć sobie, zajrzeć na rynek, jak to wszystko wygląda, czy na kartach jest większy dołek niż był dzień wcześniej. Wiadomo, że jeżeli zobaczycie, że na przykład w sobotę będzie jakiś gigantyczny dołek, czy jeżeli w piątek będzie gigadołek, to możecie sobie karty pozgarniać na flip i sprzedać sobie no za godzinę nawet, czy za pół godziny, czy za kilkanaście minut, bo te wahania cen będą wtedy naprawdę duże. Więc ostatecznie, jeżeli chcecie kupować jakieś złote karty bądź informy, no to bierzcie sobie je najwcześniej w niedzielę wieczorem właśnie. Jeżeli chodzi o ikony, to też myślę, że będzie to dość dobry moment, bo jeszcze jakieś tam nowe S B C mają wyjść, na przykład Roberto Carlos Mid, którego chętnie bym sobie zrobił, może kolejne S B C o Baby ikonę, ale niedziela wieczorem to się wydaje aktualnie na dzień dzisiejszy, na te informacje, które dzisiaj posiadamy, najbardziej optymalny moment na kupowanie swojego składu. Jeżeli coś się zmieni, no to oczywiście będę was, widzowie, informował. Jeszcze tutaj pewnie niektórzy zapytają o karty Hero, bo o nich nie wspominałem, nie wspominałem. No i teraz sobie o tym wspomnimy, że pierwszego grudnia dostajemy paczkę z gwarantowaną kartą Hero. No i to też jakoś może wpłynąć na rynek, więc no Heroesów bym aktualnie jeszcze nie kupował. Może E A się jebnie i da wymienną paczkę z Hero za tą przedsprzedaż, kto wie. Nie no, trochę tutaj żartem, ale no tych Hero miało być niby więcej, miało być więcej tych kart, były jakieś grubsze plany co do tego Hero, jakieś lepsze wersje. No i zobaczymy pierwszego grudnia, czy coś E A nowego z tym wymyśli, czy nie, ale no aktualnie kart Hero bym nie kupował, bo no pierwszego grudnia ta paczka, może coś nowego z Heroesami, zobaczymy. A w tym materiale to by było na tyle, widzowie, dzięki wam za obejrzenie tego materiału. Oczywiście, jeżeli się spodobało, łapencję do góry zostaw, subskrybera, sprawdzaj linki w opisie i widzimy się już jutro w kolejnym materiale. Trzymajcie się i na razie.